Witaj w odcinku na moim kanale Max w tym odcinku będziemy się przygotować do pójścia do Netheru. Tak, będziemy mogli wreszcie pójść do Netheru, ale co za tym idzie? Będziemy musieli mieć dobry łuk, na pewno bardzo duży strzał, potem jakiś dobry miecz i po prostu zbroja. Bo bez zbroi no to mi się nigdzie nie ruszam. Przygotowałem na ten odcinek tyle itemów, czyli że byłem sobie kopać i mamy kowadło. Mamy też 5 diamentów, no wiem, że to jest bardzo mało, ale kopałem po prostu żelazo i to znalazłem. Łuk, który ma power 1, wiem, powiecie, no to jest bardzo mało i ten łuk ma po prostu, on co z tego, że jest nowy, ale on jest bardzo, ale to bardzo zużyty. No możecie mi tak niby powiedzieć, no ale co powiecie na to, żeby połączyć tą klatę z Protection 2, a tu mam jeszcze Protection 1 i będziemy sobie robić jeszcze, tutaj mam gdzieś książeczkę. Tak, tu mam książeczkę, tu jest Smite 1, to nam się na pewno do niczego nie przyda. Tu mamy też drugi piercing, ale tak, będziemy sobie to łączyć wszystko i zobaczymy, jaki będzie miał tu piercing, Sweeping Edge, Power Protection 4. No będziemy sobie to robić i w tym odcinku pójdziemy sobie i zrobimy sobie jak największy level, żeby poenchantować sobie różne rzeczy. Na pewno musimy połączyć tą klatę z tą klatą, że to z tym i to potrzebuję 9. level, więc 9. level na pewno musimy zrobić. No i też chcę zenchantować po prostu jakiś bucik albo różne rzeczy, więc i też zrobimy sobie też od razu mieczyk. Mam tutaj diament, więc dwa sobie dajemy na mieczyk, bo miecz jest bardzo, ale to bardzo potrzebny po prostu do jakichś mobów albo do czegoś. No to nie jest jakiś dobry miecz, ale jak dodamy już na niego sobie sharpness albo po prostu sobie, co tam jeszcze mam, jakieś odrzuty i inne, ale to inne, naprawdę inne rzeczy, no to wtedy już będzie ten miecz jakiś sensowny. Więc my sobie będziemy musieli to na pewno ogarnąć, żeby to wszystko, ale to wszystko było przygotowane na pójście do Netheru. Idziemy sobie teraz po level, więc będziemy musieli na pewno zrobić sobie jakiś sensowny miecz. I w sumie ten miecz, ja tak sobie pomyślałam, a zrobimy go z żelaza, tak? Zrobimy go sobie z żelaza. Po prostu, więc tak, biorę sobie jeden patyczek i robimy sobie mieczyk. Mamy już taki jakiś mieczyk. Potem tak, na pewno sobie zrobimy Jakąś sensowną zbroję. I teraz tak. Sensowna zbroja to moim zdaniem jest tak. Hełm, ale no hełmu zaraz na pewno nie zrobimy. Bo mamy za mało żelaza i za mało diamentów, więc to sobie powiem w innych odcinkach na pewno zrobimy. Też sobie może pokopiemy, ale na razie idziemy ogarnąć ten level, no bo ten level mnie tak męczy po prostu, ale on mnie tak męczy, że ja tego tak nie zostawię i nie zostawię tak tego, więc musimy po prostu coś zrobić, musimy zrobić ten level i musimy wybrać się do levelu. Na razie sobie zrobimy takie dosyć słabe itemy, czyli że zrobimy sobie po prostu, jak wam to mówiąc, zrobimy je sobie z golda. Tu sobie przepalimy tego golda i zrobimy sobie z niego jakiś fajny item, żeby po prostu móc pójść tam i porozmawiać i porozwalać pająki, bo tam mamy spawner pająków, a pająki nam się bardzo przydadzą do levelu. Więc idziemy sobie teraz jeszcze po, moi drodzy, jedzenie, bo jedzenie nam się bardzo, to bardzo przyda. Mam tyle jedzenia, mam nadzieję, że mi to starczy na te pójście. Tutaj już nam się przepaliło trochę tego, więc my sobie tutaj 3 i tutaj 3 i to będzie jakieś 6. Więc tego sobie tutaj na pewno zrobimy. Klaty to nam nie wystarczy, bo jeszcze 2. A my tu mamy jedneczkę. Więc tak, zrobimy sobie tak. Tu będziemy mogli zrobić spodnie. I oto jest pytanie. Będziemy mogli zrobić spodnie, więc zrobimy spodnie. Zrobimy sobie na pewno spodnie. Mamy już tutaj spodnie i mamy już dosyć dużą ochronę. A pomyślcie sobie, no co to jest w ogóle. To nie do rozwalenia, żeby tak po prostu to robić, ale no musimy się poświęcić. Absolutnie. I pójść i to zrobić. Więc tak, mam tutaj jakiś beznadziejny, po prostu bierzemy kilof, nawet możemy sobie zabrać kilof z trzech po prostu, z po prostu kilof, albo weźmiemy sobie o ten kilof. Ten kilof jest dosyć dobry. No on nam na długo nie starczy, bo on jest gold, czyli on się bardzo szybko zepsuje, tak jak spodenki w sumie, ale no kilka na pewno, albo kilka pająków nam starczy, a ten level z pająków się szybko robi. Napiszcie, czy by chcieliście live'iki, bo mam teraz nową stronę do donate'ów, czyli że Tipply. Na pewno na stronie będzie lepiej.
Ale na tamtą starą stronkę też będziecie mogli coś wchodzić, ale ta nowa jest lepsza. Więc my sobie tam idziemy do tych pajączków, no to trochę nam zajmie, no bo tam, umówmy się, tam jest trochę, jak ktoś nie wie, gdzie to odkryliśmy, no to zapraszam cię do odcineczka, znaczy ja chyba tego nie odkryłem na odcinku, więc zaprowadzę wam w sumie tam, nawet was tam. Można, ale to można tak tam powiedzieć. Więc my sobie po prostu zrobimy tutaj takie coś. I tak, żebym ja zapamiętał, bo tu jest takie wejście w sumie ważne. To ja to sobie zrobię, moi drodzy, tak, żebym ja tutaj wszystko, ale to wszystko pamiętał. I tak, zrobimy to sobie tak i tak. Żebym ja tutaj naprawdę tutaj to pamiętał, bo to jest bardzo, to bardzo ważne wejście. To sobie w ogóle tutaj nawet zakleimy tak. Ale te pierwsze wejście jest bardzo ważne. I widzicie, tam już coś widać, jakąś opuszczoną kopalnię. Więc żebyśmy to jeszcze poeksplorowali w jednym z odcinków, no to możemy zrobić to. A my sobie idziemy pozałatwiać te pajączki. I teraz tak. No i już nam się zepsuł kilof, już nam się zepsuł kilof. No ale to my się tak nie bawimy, my musimy sobie zrobić kilofik. Więc my to sobie chwilę tutaj pokopiemy, bo ta siekierka nie jest za dobra i ona w ogóle nie jest dobra, możemy tak powiedzieć. Ale mamy już tutaj crafting. Zrobimy sobie też patyczki. I raz. I dwa. Tu sobie robimy tak. Tu sobie robimy tak. I tak. I potem robimy sobie tak i myk i cyk. O nie, no już tutaj nam się przyjaciel znalazł. No już. Co ty tutaj robisz? Chcę się przesunąć. Dobrze, moi drodzy, te pająki nam dosyć dużo tutaj nie dadzą. Znaczy dużo nam dadzą oczywiście levela, ale no dużo tutaj obrażeń tutaj nam chyba nie zadadzą, więc to bardzo dobrze. Ja chcę tutaj zniszczyć te pajęczyny. Więc tak.
O moi drodzy, no co tu się dzieje? My straciliśmy naszej temy. No tak, moi drodzy, nie może być. Tak nie może być. No te pająki może są dla nas za silne, ale my się nie poddamy, my się nie poddamy. My musimy sobie na pewno iść do kopalni i zrobić różne, ale to różne, naprawdę różne rzeczy. No ale takie coś, żeby mi się zdarzyło, no nigdy mi się tak chyba nie zdarzyło i... No to jest kiepsko, to jest kiepsko. No ale jak będziemy już nas jeden zaatakuje, już odzyskam, no mam nadzieję, że odzyskam ten mieczyk, no bo czasami wypada. No tam nie było żadnej lawy, więc na pewno, więc zjadam sobie szybko, po prostu idziemy tam sobie szybko. Bo zawsze tak po prostu jest, że jak my się przygotowujemy na coś, no to my po prostu nie mamy itemów. My się po prostu nie mamy itemów. Więc to jest po prostu, ale to bardzo, bardzo słabe, no. No my musimy po prostu się bardziej przygotować, no ale no, jak widzicie, jak my się tutaj tak przygotowujemy, no to my do tego netheru nigdy nie wejdziemy. Potrzebujemy na pewno 24 diamenty i więcej, ale to więcej i dużo więcej rzeczy, żeby się tam wybrać, a my już tam widzimy. Już tu widzimy. Moje, ale to moje rzeczy. I tak. Mamy tutaj bepsztyk. I robimy. A ja się tak zastanawiam, czy nie lepiej by było, jak wykopać raz, dwa. I to tutaj wykopać i zrobić tak i tak. I po prostu przenieść się tam. O nie, wiedziałem, że tak będzie i E. Wiedziałam, że tak będzie. <laughs> Zawsze po prostu jak coś chcę robić, no to zawsze te pająki mi przeszkadzają tutaj. Czy my... O nie, my jesteśmy blisko. Mamy diamenty! Moi drodzy, jak tutaj mogą mi się schować diamenty, to ja nie wiem, ale wiem tylko, że tu jest kolejny. I wiem też, że to jest level, tylko nie zebraliśmy i nie możemy też zebrać tego tutaj. Halo, rób się pająk.
Więc na pewno sobie zobaczymy w ogóle, co to jest. To jest trójeczka, czy co to jest w ogóle? Czy jedyneczka, czy trójeczka? Więc zaraz sobie oczywiście to zrobimy. Żeby nam się tutaj nic na pewno nie respiło. O nie! Raz, dwa, trzy. Dobrze, mam pół serca. Jest bardzo mało. Nie! Nie! <laughs> Moi drodzy! To się nie stało dwa razy. Mieliśmy na odcinku, więc bardzo kiepsko. Ale mam diamenty, mam diamenty, więc zrobimy może nawet w dzisiejszym odcinku sobie zbroję. Nawet może tak zrobimy. Więc my tutaj weźmiemy sobie ten kilof i weźmiemy sobie tą klatę. Weźmiemy sobie tą klatę, bo to nam na pewno pomoże. I idziemy tam po prostu, idziemy po tej itemy. No mam nadzieję, że te itemy nam nie znikną. I dobrze, no dobrze, nie będziemy już robić cięcia, to już jest naprawdę kilka, na pewno w kilka chwil, jak my tam już dojdziemy. Zachęcam Was oczywiście do subskrybowania tego kanału z dzwoneczkiem, gdzie ważne na to, żebym się nie ominął. Bo przynajmniej, że filmy są codziennie, codziennie o godzinie 19:30. Może ten film będzie trochę później, no bo może się nie zdążę z nim wyrobić, no bo już jest godzina 16, 17, 18, 19:30. No, może się nie zdążę wyrobić, a jak się nie wyrobię, to bardzo Was przepraszam. Ale jak widzicie ten film dzisiaj, czyli że dzisiaj jest 20, 12, no to wtedy się udało, moi drodzy, no to wtedy to udało. No jak to widzicie, 21, no to wszystkich oczywiście pozdrawiam. I dobrze, moi drodzy, jak napiszecie na przykład diament, to przypnę wam serduszko, więc każdy pisze w komentarzu diament, wtedy przypinam serduszka. No bo jak nie napiszecie, no to wtedy serduszka nie ma. Serduszka nie ma, no więc to jest dla was duży deal, a dla mnie też to jest bardzo, bardzo duży dealek. 1, 2, to będą czwórka, 3, 4, czwóreczka, czwóreczka jak znalazł, czwóreczka jak znalazł. Moi drodzy, i już jesteśmy bardziej wyposażeni i na pewno jak będziemy sobie zrobili spodnie albo coś, To na pewno będziemy już bardziej, ale to bardziej silniejsi. Więc już sobie teraz zmykamy stąd, mamy czwarty level, to jest bardzo mało, no ale zrobimy już ten level na mobach, bo jak ja widzę zabijać te pająki, się nie opłaca. Chyba że jeszcze pochodzimy sobie po tej kopalni. Dobrze, moi drodzy. Pochodzimy sobie po tej kopalni. Namówiliście mnie, idziemy sobie pokopać po prostu. Może coś tam ciekawego będzie, może nie. Może tam w ogóle nic nie będzie, a może coś tam będzie po prostu, więc ja myślę, że my tak sobie tutaj to zrobimy i nic nam tutaj nie wejdzie. No dobrze. Co? Kolejne diamenty! Kolejne diamenty i one nie zostały zniszczone. Prawie one by były zniszczone. Moi drodzy, te diamenty, uwierzcie, one nie są z Creative'a. One nie są z Creative'a. Moi drodzy, co? Ile tutaj jest kratek? Ile tutaj jest kratek? Tu były raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11. 11 kratek. 11 kratek i mam kolejne diaksy. Jest epickie. I to jeszcze nie mówcie, że to jest, no, to jest czwóreczka czy trójeczka? O, niestety, trójeczka, ale za to jaka, ale za to gdzie? To jest bardzo super, to sobie, no, opłacało się tu iść, opłacało się tu iść. Zaraz sobie pójdziemy tam, ale jak tu będą kolejne diaksy, no to po prostu ja wam mówię, że my z tego odcinka po prostu wychodzimy sobie. No super, super po prostu z tego odcinka wyjdziemy po prostu super. Super. No jak widzicie, ja tutaj żadnego cięcia, ale to żadnego cięcia nie robiłem. Mam piątkę, szóstkę, siódemkę, tak? Tak, mam siódemkę, moi drodzy. Mam 7 diaksów i żelazo, no. No moi drodzy, jak znalazł, no moi drodzy, do kopalni się opłaca iść. Jak tak dalej pójdzie, to my będziemy mieli w dzisiejszym odcinku nową zbroję, nowiusieńką zbroję. Nowiusieńką zbroję będziemy mieć po prostu, jak tak dalej pójdzie. Ja się nie spodziewałem, że To tak dobrze wyjdzie, ale dobra, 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 bo jak ja się tutaj zaraz podpalę, to to nie będzie za ciekawie. I tak myślę, że my stąd sobie zaraz pójdziemy. Tu nic nie ma, więc my to sobie, jak to zawsze stary zwyczaj był, że się zatykało te kopalnie i miało się gdzieś. I miało je się gdzieś. Dobrze, tu nic nie ma, więc też sobie to zamykamy. Cyk i tutaj jedynie też nic kompletnie nie ma, więc my możemy sobie to zamknąć. Ja tutaj się nie mogę zgubić, bo ja już też widzę, że ja się tutaj powoli gubię. Tutaj nic, tutaj nic, tu też nic, tu nic, tu żelazo. To jest żelazo, więc jak tak dalej pójdzie, to naprawdę będziemy mieć kozacką zbroję. Jedynie enchanty nas będą chyba ograniczać. No, jedynie te enchanty. I możemy sobie to w sumie zepsuć. Możemy sobie w sumie ten spawner pajęczarzów zepsuć. I mamy siódmy level, więc to jest dosyć dobre. To jest dosyć dobre. Więc tak. My sobie tutaj to zakrywamy i może tam pójdziemy, może tam pójdziemy. No nie! Moi drodzy, kolejna czwórka! Kolejna czwórka! No to jest... Tu mamy 7, 8, 9, 10, 11. Jedenastka. Mam już 11. Nie no, moi drodzy, no to jest po prostu szczęśliwe. Na jakim my biomie jesteśmy? To nas tutaj nic, ale kompletnie nic nie wrzuciło. Tak sobie to na razie zakryjemy. Idź stąd, ty łajdaku, ty moje. What ty? Idź mi. No mam nadzieję, że tutaj żadnego... Ale mamy złoto, to nam się na pewno przyda do... No, H, D, O, nie, bo ja zginę! Chyba ja zginę. Halo, skąd one się tutaj biorą? Chyba one skaczą. Chyba one skaczą, więc... O! No nie! No! Nie!
No moi drodzy, no ja zawsze muszę się nabawić po prostu takiego czegoś. No dlaczego, moi drodzy? Dobrze, moi drodzy, ja się z wami widzę, jak ja te itemy odzyskam. Więc dobrze, moi drodzy, ja jestem już z wami w kolejnym, po prostu jestem z wami już po krótkiej przerwie. Mam już wszystko, ale to wszystko odzyskane. Odzyskane. Więc my sobie idziemy oczywiście to wszystko zrobić i może sobie zrobimy jakieś diaksowe itemy. Więc zostańcie tutaj z nami na bieżąco, moi drodzy, bo jak widzicie, niedługo na pewno sobie pójdziemy do neteru. No na stówę pójdziemy sobie do neteru, no na stówę, moi drodzy. Musimy wejść do neteru. Do neteru musimy, ale to na stówę musimy wejść. No więc jak chcecie nie przegapić tego momentu, gdzie ja po prostu wchodzę do neteru i będziemy mieć potem lepsze itemy, no to musicie subskrybować ten kanał z dzwoneczkiem i być na live'ka, bo dzisiaj chyba będzie o 17 będzie chyba live'ik z tego wszystkiego. Zapraszam was bardzo, to bardzo serdecznie na tego live'ka. Chociaż tak, jak ja to wrzucę, to już będzie 19:30, to już będzie po live'ku. Ale umówmy się, w środę może być live. W środę albo we wtorek. W środę, jeden dzień się nagrywam. W środę na pewno będzie jakiś live. Więc zachęcam was po prostu do tego, żebyście tutaj ze mną byli w środę. Sobie tutaj postawimy. Idziemy sobie, mamy takie, ale to takie itemy, że o gościu, czy my możemy zrobić klatę? Mamy klatę. Dobra. Mamy klatę, a klatę się robi z tego. Z się robi z 8. A to się robi no jednego, ale to jednego diamentu nam brakuje na to i na to. Dobrze, klata jest najważniejsza, więc my sobie zrobimy. Chociaż nie wiem, ja bym chciał mieć spodnie, spodnie robimy. Spodnie robimy tak. No bardzo. Mam spodnie. Robimy hełm. I na budki nam też nie starczy. Budki czy hełm? Budki czy hełm? Ja bym chciał mieć feather falling na butach i w ogóle, więc zrobimy chyba sobie żelazny hełm. Robimy buty. Dobra, robimy buty.
Robimy buty. Mamy to i to diamentowe. Jak wykopiemy na pewno więcej, no to będziemy więcej. Więc my idziemy sobie to po prostu zenchantować. Zobaczymy, jaki tam będzie ten enchant na ten 20 level. Mamy piąty, nie mamy 20. Jest tak, Protection 1, Unbreaking 2 i Unbreaking 3. Ja bym go zainwestował w Unbreaking 3. Potem jest Feather Falling 1, Depth Strider i Depth Strider 2. Nie wiem, czy Depth Strider nie będzie lepszy od Feather Falling 1. Ale tak, sobie na pewno się robimy to w swoim czasie. Sobie przepalimy. Sobie na pewno przepalimy. Idziemy sobie do góry zawalczyć z mobami. Na pewno sobie zawalczymy z mobami. Bo na pewno jest noc, chociaż nie jest dzień. No to jest ciekawe, bo zawsze jak potrzebuję tych mobów, no to jest dzień. A zawsze jak nie potrzebuję tych mobów, no to jest noc. Więc to jest mega słabe. Mega słabe to jest. Ale mam takie itemy, no. Wzbogaciliśmy się na tym odcinku. Super, super się wzbogaciliśmy, więc takie odcinki są po prostu na plus. Na plus są takie odcinki i ja uwielbiam, ale to uwielbiam takie odcinki. Jak robię sobie różne, ale to różne po prostu rzeczy. I tak. Idziemy sobie jeszcze porozmnażać różne zwierzątka, bo one też w dzisiejszym odcinku oczywiście ucierpiały, dlatego że musieliśmy zrobić ten level i po prostu różne, ale to różne rzeczy, więc idziemy je sobie, tak można powiedzieć, że zregenerować i przy okazji będziemy mieć, ale to będziemy mieć różne to różne rzeczy. Mam tutaj już 5, że będziemy musieli zrobić klatę na pewno. Nie, klatę mamy, klatę mamy. Spodnie też mamy. Hełm. Tak? To, tak, hełm nie mamy, hełm nie mamy. Więc mamy hełm. <laughs> Hełmu nie mamy, ale mamy, więc no to jest ciekawe, że my wszystko mamy w sumie nawet, tak to mogę powiedzieć. I mamy to wszystko. A jeszcze mnie sobie się tutaj przydało na żelazinio. Więc to sobie dam, bo mam żelazo. I mam miejsce na żelazo. I tak. Apple i to wszystko sobie daję do skrzynki. Na siebie mi się wydaje, że nie mam. Nie, nie mam zbroi. Nie mam zbroi, więc to jest dosyć na plusa. Bo prostu, no bo nie chcę mieć zbroi, żebym ją stracił. Mam tutaj piąteczkę, więc ją też sobie tutaj poodkładamy. Ja tak myślę, czy tu gdzieś chyba tego nie będziemy chyba, ale tu mamy 9 pszenicy, nie wiem, co robi w piecyku. A chyba jak zakończyłem, po prostu jak sobie już zakończyłem grać, to mi się nawet nie chciało do skrzynki już wkładać i chyba tam pszenicę po prostu tam włożyłem. Więc no takie jaja po prostu tylko u mnie na odcinku, więc trzeba subskrybować ten kanał, żeby bo filmy są powariowane. Dobrze. Idziemy. I teraz pewnie jak pójdę, jest noc.
No, ja wiedziałem, że tak będzie. Po prostu. Ja po prostu to wiedziałem. Bierzemy sobie miecz. Tego mi szkoda, tego mi jest szkoda, więc bierzemy sobie to. I to. I tyle. I idziemy sobie porozwalać te moby, bo te moby są najsłabszymi mobami, moi drodzy, na świecie. Tak, one są najsłabsze na świecie, bo my jesteśmy najlepsi. No i idziemy sobie porozwalać. W tym odcinku zrobiliśmy sobie dużo rzeczy i dużo przygotowań. Będą na pewno kolejne odcinki z kopania albo z innych powalowanych rzeczy. Na pewno z łączenia i z innych rzeczy, więc musicie subskrybować na kanał, żeby wasz żaden film. No bo ja już o tym subskrypcji po prostu za dużo, za dużo mówię, więc wybaczcie mi. A my sobie załatwiam te mopki, bo my potrzebujemy level. Level. 26 level my potrzebujemy. No więc jak my go zdobędziemy, to nie wiem jakim cudem, ale up, up, upa, upa, upa. I mamy już szósty i połowę, więc to jest dosyć dużo. Idziemy sobie zjeść. Halu, halunu. Haluna! Idziemy zjeść! Sobie po prostu tutaj zjemy. Zjem sobie tutaj na pewno. Arbuzy są mega słabe. Ale jeszcze na nich coś można zaciągnąć. Więc my sobie idziemy. I załatwimy te mopki. Tyle, aż się może nawet zrobi dzień. Więc my idziemy sobie pozałatwiać. No i tak. Moi drodzy, ja w tym miejscu żegnam się z wami. Mam nadzieję, że ten film wam się podobał. Poogarnialiśmy sobie na pewno naprawdę dużo rzeczy. Bo i level, dwa razy zginęliśmy, albo nawet trzy. Więc to jest dosyć ciekawe. Zrobiliśmy sobie na pewno jeszcze diamentowe itemy. Znaleźliśmy aż 11 diaksów, więc to jest bardzo dużo. No i zrobiliśmy bardzo dużo rzeczy. Ja wam dziękuję za oglądanie tego odcinka. Widzimy się w kolejnym odcinku. Widzimy się w kolejnym odcinku. No i moi drodzy, cześć!